W biodrach. O, w ten sposób, tak? I będziemy liczyć, słuchajcie, teraz. O, w ten sposób mamy pozycję deski. Myślę, że w miarę poprawna. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 42, 43, 50, jeszcze 10, 51, 56, 57, 58.